Budowa drogi Budy Stawiske-Wilczewo-Ignacewo oraz zakup skrapiarki szerokopasmowej. Zarząd przyjął założenia kierunkowe do projektu budżetu powiatu na 2015 rok z ustaleniem, iż w tym projekcie można przeznaczyć około 700 tysięcy złotych na inwestycje. Czyli jakby jest tych wolnych środków 700 tysięcy. Zarząd nie wyznaczył, które inwestycje powinny być wykonane. Starosta wystąpił do burmistrzów i wójtów gmin w powiecie, by określić się, czy są zainteresowani budową dróg wspólnie z powiatem w ramach tzw. Schetynówek i na dziś dzień odpowiedziała nam trzy gminy, czyli odpowiedziała miasto Kolno, miasto Stawiski i gmina Kolno. Wojewoda poinformował nas, że województwo ma 57 milionów złotych na dofinansowanie w ramach tego programu według zasady 50 na 50, a wnioski będą przyjmowane od 1 stycznia do 30 września. Każdy powiat będzie mógł złożyć dwa wnioski. Zarząd Powiatu w październiku zdecyduje, które inwestycje przyjmie do projektu budżetu na rok 2015. Rozumiem, że przedmiotem pracy komisji dzisiaj również były zgłaszanie wniosków do tego projektu budżetu na rok 2015.
Panie Przewodniczący, mam pytanie dotyczące wypowiedzi pana starosty odnośnie pisma skierowanego przez zarząd do jednostek samorządu terytorialnego z terenu powiatu odnośnie inwestycji drogowych. Trzy samorządy odpowiedziały na to pismo i chciałbym właśnie zapytać odnośnie gminy Kolno, czy gmina Kolno odpowiedziała pozytywnie, że chce partycypować w różnych przedsięwzięciach drogowych i czego dotyczą, jakich dróg?
Znaczy, z tego pamiętam, że te pisma przyszły wczoraj, dzisiaj, czyli miasto Kolno ulicę Kolejową, miasto Stawiski, Wilczego i Ignacewo to całą to drogę. Z tym, że miasto Kolno napisało, że partycypuje w kosztach do 25%. Miasto Stawiski nie odniosło się co do ceny. Gmina Kolno odpowiedziała, że jest zainteresowana budową drogi. Proszę wskazać którą. Czyli nic nie mówi o finansowaniu i nic nie wskazuje drogi. Jakby pisze do nas, żeby myśmy wskazali drogę, która ewentualnie mogła być przedmiotem.
Dziękuję.